Cześć, witajcie z tej strony Agro Majster w drugim vlogu na tym kanale. Jesteśmy tutaj przy balotach z siano kiszonką. Tam jeszcze są. Mój palec. Tam są. Tam jest dziewiętnaście i tam jeszcze o tam na łące stoi jeden. Bo Władimirec nie mógł podnieść. I trzeba było go tam owinąć. Tam, na tamtych łąkach, tam jest jeden i tam jest dziewiętnaście. To jest dwadzieścia balotów. I tutaj jest, i tu jest sześćdziesiąt trzy. Czyli razem osiemdziesiąt trzy baloty. Mamy jeszcze słomę. Śniegu trochę dopadało. Tu mamy jeszcze nasz lasek. Wysokie drzewo. Trzeba trochę tych drzew też pościnać. Bo tam jeden jest suchy. Tu jest połamany. Przegięty. Jeden. Tu stoi też suchy. Też trzeba go ściąć. Trochę słabo widać. Ten już też już do połowy suchy. Trochę gałęzi trzeba było poobcinać. No, ale tak, tu są belki słomy. Tu jest pięćdziesiąt trzy belki. Dzisiaj trochę krótszy pewnie będzie odcinek, bo jak popatrzyłem, jak mój filmik się renderuje i wczytuje, to stwierdziłem, że będę krótsze nagrywał albo dzielił na dwie części. Tutaj jest lasek sąsiada. Też trochę już bez kory. Tam też połamane. Ale tak bywa. Gałąź mu się złamała na naszą łąkę piękną, którą zdeptały sarenki kochane. Później jeszcze pójdziemy na żyto, które jest tam za tym polem. O, za tym jest od, o tam gdzieś. No, tu mamy łąkę.
Tu mamy złamaną gałąź i pełno śladów zająca i sarny. Tu druty trochę też było ładnie pogrodzone, ale a to trochę sarny, a to ta gałąź znowu. I one tak średnio. Dobra, nie będziemy chodzić po sąsiada polu, bo jeszcze nam coś zrobi. A tutaj taki wąski trawnik. Także tutaj też tu możemy chodzić. Chyba. Chociaż droga jest tam. No dobra. Tutaj mamy żyto i pełno śladów. Nie wiem, czy tu jeszcze przypadkiem dzika nie było. E, w tamtym roku był tu łoś. Wygryzł nam takie cztery porządne taliny. Tam na dołku. Tam gdzieś była jedna, tu druga taka duża. Tu gdzieś jedna i tu na tym wzgórku. O. Zdeptane ładnie, podgryzione. Tutaj mamy też taki mini lasek. Trochę gałęzi. O, i proszę. Tu ładnie pogniecione. Tutaj to się chyba tarzała sarenka. Bo to na zające to trochę małe albo małe dziki. Chociaż nie jestem jeszcze pewny. Tu ładne talinki. Tu, tu, tutaj. Tam też jest. Tu. Pełno tego. Może postaram się nagrać, jak e, jadę po belę. Nie dzisiaj raczej, bo jeszcze tam jest słomy. Słomy jeszcze tam jest. Także pewnie jutro albo pojutrze coś postaram się coś postaram się nagrać z ciągnika.
Wszędzie biało, elegancko. Dobra, widzimy się, jak już tam dotrę. Dobra, jestem już przy belkach. Tutaj jest dziewiętnaście. Trochę takich mokrzejszych. Ale te jeszcze Władziu jakoś dał radę, dał radę podnieść. Gorzej było z ustawianiem. Dlatego dwie tutaj leżą. Bo jak wiadomo, do rusaczka, do Władimirca chwytak to tak średnio, bo on pewnie by nawet nie ścisnął, chociaż jeszcze nigdy nie próbowaliśmy z tatą. Dlatego stawiamy ręcznie. Ładujemy na owijarkę turem i potem z owijarki jak spadnie, to już toczymy na dowolne miejsce i stawiamy. Tutaj dwie były ciężkie, a że nikogo nie było do pomocy, tylko we dwoje, no to dwóch nie daliśmy rady. Rady. Tutaj trochę szczeliny, ale już tamte to jeszcze jakoś są poustawiane, bo trochę lżejsze były. Ale te to takie, one nawet niedobite są dobrze, bo nam się trochę belarka popsuła i takie trochę kapciowate, tak jak na przykład ta się okrągłe porobiły, tamte już są trochę ładniejsze. Ale trochę nam się belarka popsuła i już nie mieliśmy jak, nie mogliśmy tak mocno po prostu dobić, bo tam jakiś tryb, jakiś wałek, jakiś tryb i jakiś łańcuch. Nie trafiały zębatki, aż napinacz przegięło. Może później jak będę na gospodarstwie, to pokażę. Chociaż tam ciemno pewnie jest, ale to, to już były ostatnie belki kręcone. Dlatego daliśmy sobie spokój i już jej nie naprawialiśmy. Teraz właśnie mamy zamiar coś, coś przy niej podłubać, ale trochę tego rusaka też poprawiamy. Trochę ten rozrzutnik, tak jak mówiłem na ostatnim vlogu. No i to tak, tak trochę nie ma czasu. Ale jak ją wyciągniemy, to już może, no raczej trzeba będzie to już zrobić. To może coś tam nagram. Tutaj ładnie rozlewisko. Tu sąsiada też.
To jest nasze pole, nasza łąka. Tam dalej jest żyto, które pokazywałem. Dobra, idziemy jeszcze do tamtej jednej. Chociaż tamto to już w ogóle kapeć, że... Dobra, idziemy. Widzimy się później. Jak, jak już dotrę. Dobra, jesteśmy. E, tam jak... Tam jest jeszcze belka dziurawa. Tam są jeszcze belki dziurawe. I trzeba je wziąć. A to już jest taki kapeć. I... No i no, no trzeba też z nim coś zrobić, ale tamte, żeby się nie popsuły, to trzeba je wziąć, te co są dziurawe. Tutaj mamy też lawetę do poprawki, wóz do poprawki, brony przerobione z trójek, lodowisko to zasady B H P. U. No, ale tu już jest twardo. Chociaż trochę się załamuje. Ale to ta pierwsza warstwa. O. Już dalej pod spodem jest normalnie lód. A tu jest zmarznięty śnieg. Tutaj trochę było odśnieżania. Później się rowerkiem trochę pojeździło. Wiadomo, jak to ja. Dobra, wyłażę z tego, bo mnie pewnie będzie słabo słychać. Tutaj jeszcze park maszynowy, ale to... Z tej strony. Kurczę. O. Tu z tego roga nagrywałem. Tam, tam jest słoma. Może tak powiem. I tu jest nasz park maszynowy. Ale to już nie wnikajmy w szczegóły. Zaraz będzie czemu nie stoją pod dachem. Nie ma miejsca. Tyle. Najważniejsze rzeczy, czyli ciągniki, belarki, kosiarki, owijarki i takie stoją pod garażem, pod dachem. Tu już nie jest zamarznięte. Ale tu płytko wszędzie jest. Tam jest trochę głębiej.
Tu nasza przyczepka, którą dziadek robił. Też nowy nabytek, agregacik, przetrząsarka, kultywatorek poszerzany w tym roku. I nasza przyczepka, którą robił dziadek. Trochę śniegu, o, trzeba to zgarnąć. Nie przykryta, ale w tamtym roku jak była przykryta, to zrobiło się jedno wielkie takie załamanie, bo nie stało pod takim kątem i nie spływało, nie spływała woda i na blandece i na blandece utrzymywała się woda. Ona później zamarzła i no i prawie nam blandekę porwało. Dobra. Eee, kończymy tego vloga. Jeszcze trochę folii, nie ma komu zabrać, ale to mniejsza. Kończymy tego vloga. Także... A, jeszcze miałem powiedzieć o tym, że e, że mam jakiś tam program do montowania filmów, a więc może zobaczymy i coś pomontujemy. Chociaż jeszcze nie wiem, co to będzie, ale, ale postaram się coś, coś podziałać i coś się nauczyć. Może mi się to uda. Dobra, cześć, witajcie, czołem. Siemanko.